Dziś wieczorem w DaRaDa najbardziej mistyczny challenge ze wszystkich. Nasze bohaterki będą otwierać sejfy i czekać, co ciekawego się stanie. Wyobraź sobie, co on powiedział. Hej, spójrz, nie zamknęła szafki. Sprawdźmy, co tam jest. Wydaje mi się, że to jakieś sejfy? W środku musi być coś bardzo cennego. Zajrzyjmy. Nie, stop! Gdzie jesteśmy? Wygląda na to, że nadszedł czas na challenge. Najpierw otworzę swój sejf. On się uśmiecha. Wow! Stos kolorowych popytów. Wspaniale! Dokładnie. To dobry moment, żeby je ponaciskać i trochę się uspokoić. Dziwne, dlaczego są takie miękkie? I tak ładnie pachną. Wiem, to żelek! Jest ich tak dużo. Mogę je zjeść wszystkie naraz. Naprawdę trudno jest się zatrzymać. Żelkowe popity są takie pyszne. Chyba zostawiła jeden. Pewnie dla nas, żebyśmy spróbowały. Spadajcie, to jest moje. Auć, to boli. Najwyższy czas dowiedzieć się, co mnie czeka.
Hmm.
Spójrzmy. Myślę, że to jest coś bardzo miękkiego.
Hmm.
O nie, to żywe robaki! Nie będę ich jadła. Nie chcę. One się ruszają. Nie martw się, już ich nie ma. Nie ma? Wszystkie są teraz na mnie! Pomóżcie mi! Chcą mnie zjeść! Myślę, że odkurzacz może pomóc. Weź się wszystkie robaki w mgnieniu oka. One wyglądają całkiem zabawnie. Zwłaszcza ten, który udaje wąsy. Też się go pozbędę. Ojej, co robisz? Muszę jakoś wessać tego robaka. Gotowe. Gotowe. Usta Diany też już są gotowe. Żartujesz sobie ze mnie? Może sama spróbujesz tych wszystkich wspaniałych robaków? Częstuj się. O nie, one są we mnie! Co mam robić? Co za ohyda! Daj spokój, nie krzycz. Lepiej spójrz na to, co znajduje się w twoim sejfie.
Hmm.
A w sejfie czeka na mnie jakiś eliksir. Mam nadzieję, że nie zamienię się w żabę albo w robaka.
Hmm.
To dziwne, na razie nic nie czuję. Jest tak samo jak wcześniej.
What?
Dziwne. O nie, coś się ze mną dzieje! Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że to eliksir zmniejszający. Jestem teraz wielkości twojej dłoni. Chodź, podniosę cię. Zobacz, jaka jestem słodka.
Hey!
Nasze maleństwo. Au! Jeszcze gryziesz? To boli. Zajmę się tobą, maleńka.
Hmm?
Będziesz walczyła z prawdziwym wężem. Myślisz, że się go boję? Mogę go zniszczyć w jednej sekundzie. No ciekawe, kto wygra. Tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że robak jest silniejszy. Robak? Już go pokonałam. A masz i jeszcze raz. Wow, ona naprawdę wygrywa. Miałyście wątpliwości? To była naprawdę fajna walka. Widziałyście, jaka jestem silna? Tym razem to ja mam coś dobrego, więc pierwsza otworzę mój sejf. Super, to jest mój ulubiony napój z Marsem. Uwielbiam je. Na co ja czekam? Czas się napić. To dziwne, dlaczego nic nie leci? Głupia butelka. Serio nie rozumiesz? Daj, pokażę ci, jak się pije.
What?
Please.
Ty?
Okay.
Na pewno. Trzymaj. Żartuję. Jeszcze czego? Nie dam ci się napić, to jest moje. I bez twojej pomocy sobie poradzę. Jesteś taka chciwa. Dam ci nauczkę. Będziesz wiedziała, że trzeba dzielić się z przyjaciółkami. Co zrobiłaś? Teraz jestem cała mokra i nie mam co pić. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, przestań marudzić. Poproś Dianę, żeby otworzyła swój sejf. Co? Ryba? O nie. Dobrze, że nie jest nasza. Jak śmierdzi. Ale i tak musisz ją zjeść. Takie są zasady.
Okay.
Przecież wiem. Spróbuję. To jest okropne. Nie będę tego jadła. Nie dam rady.
<laughs>
Co to znaczy, że nie będziesz? Takie są zasady, a więc jedz. Dobra, dobra. Muszę to zrobić jak najszybciej. Dobra, skończyłam. Auć, po co mi ten szkielet? Zabierzcie go ode mnie. Przestań się śmiać, Mary. Otwórz swój sejf.
Hmm?
Z przyjemnością.
What?
Co to jest?
Excuse me?
Jakiś cukierek? To znaczy, uwielbiam je, ale dlaczego tak mało?
Hmm?
Smakuje normalnie. To po prostu dobry cukierek.
W sumie jestem zadowolona. Patrzcie, te cukierki rosną mi na buzi. I na rękach. To jest takie fajne. Naprawdę fajne. Dasz mi spróbować?
Please. Okay.
No pewnie. Wspaniale. Słuchaj, teraz ja też jestem cała w słodyczach. Diana, chcesz trochę?
Hey, you!
Nie, dziękuję. Nie będę jadła twoich pryszczy. Po raz kolejny jako pierwsza otworzę sejf.
Hmm?
Myślę, że wszyscy się z tym zgodzą. To się nazywa prezent.
Wow.
Nigdy nie można mieć zbyt dużo iPhone'ów. Jakie piękne zdjęcia robi. Spójrzcie tylko. Ja też chcę taki, zrób mi zdjęcie. Odejdź i nie psuj mi fotografii. Oddaj to, to moje. Chcę zrobić sobie selfie. Dziewczyny, przestańcie się kłócić, dajcie mi to. Wy ustalcie sobie, czyj to telefon, a ja w tym czasie sobie pogram. Jak śmiesz! Daj mi to, to moje. Co zrobiłyście? Mój nowy telefon. Gdzie on jest? Ups, chyba nie jest w najlepszym stanie. To wszystko twoja wina.
Boogers.
Co zrobiłyście? Nie mam już iPhone'a. Rozbił się. No to czas, żebym to ja otworzyła swój sejf.
Okay.
To dziwne, dlaczego jest pusty? Zobaczmy, co tam jest.
Okay.
O nie! To żaba! Boję się ich! Pomóżcie mi, zdejmijcie to z mojej głowy! Fu! Ja też nie chcę tego zwierzaka! No już, spadaj stąd!
Hey, you!
Ja też jej nie potrzebuję, to twoja żaba, a ja mam ją zjeść? No nie ma mowy. A jeśli to zaczarowany książę? A ja będę prawdziwą księżniczką? Trzeba to sprawdzić.
Okay.
What's the matter with you?
No daj buziaka. No i gdzie jest twój książę? Coś się nie zmienia.
Okay. Hmm?
No to teraz moja kolej sprawdzić, co jest w moim sejfie. Ojej, to jakiś dziwny rodzaj kapelusza. Co ja mam z nim zrobić? Nie mam pojęcia. A co ja mam zrobić z tą żabą? Przykro mi to mówić, ale chyba twoja żaba zamieniła się w kamień. Kamień? To dziwne. Dlaczego jest brązowy? Wiem! To czekolada! To nie jest zwykła czekolada, to pyszna czekolada!
Słuchaj, czy twój kapelusz może to zrobić z moim iPhone'em? Sprawdźmy. Działa! Jakie to fajne! Teraz mam czekoladowego iPhone'a. W dodatku jest pyszny. Czyli mój kapelusz nie jest taki bezużyteczny. Ale czy mogę go nosić? Myślę, że wszystko okej. Ojej, mamy teraz czekoladową Mary! Zjedzmy wszystkie jej palce.
Okay.
Przestań, zdejmij jej ten kapelusz z głowy. Wtedy będzie taka jak zawsze. No dobra. Uf, dziękuję, uratowałaś mnie. Myślałam, że na zawsze zostanę czekoladą. Tym razem to na mnie czeka smaczny poczęstunek. Mam nadzieję, że będzie tam coś mega pysznego. O, to Nutella, uwielbiam ją. Mam ochotę zjeść cały słoik.
Wow.
Oj, przepraszam, to było niechcący.
Okay.
To nie znaczy, że możesz nią we mnie rzucać. Daj spokój, nie obrażaj się. Jestem po prostu oszołomiona tym, co mnie czeka. Jestem pewna, że Nutella jak zawsze będzie pyszna. Ja też chcę. Chcesz, ale nie dostaniesz, to moja Nutella. Na moim nosie została kropelka. Fajnie. Wielkie rzeczy. A ja mam całe ręce w Nutelli. Tak, widzimy to, jesteś w niej cała.
Hmm?
Teraz trzeba po nią sięgnąć głębiej. O nie, moja ręka! Chyba utknęła.
What?
Żarłok, musisz mnie jeść. Zamiast się śmiać, to mi pomóżcie. Pomóż mi. Wyciągnij ten słoik. Próbuję. No dalej, damy radę, damy radę. Ciągnij! Ojej! Super! Mamy teraz mnóstwo Nutelli. Pospieszmy się i zjedzmy wszystko. Nic mi nie jest. Nie martwcie się o mnie, ja żyję.
What?
Wszystko zjadłyście? No jak tak można? O, mam jeszcze trochę czekolady. Mogę ją jeść prosto z ręki.
Come on!
Okay.
Kiedy ty będziesz jadła, to ja sprawdzę, co na mnie czeka. I to chyba jest coś śmierdzącego. O nie, to ser! Nie chcę go! Ale musisz. Nie chcę go jeść, proszę, miejcie litość. On jest taki paskudny. Nie gadaj tyle do dzieła. No dalej, gryź w końcu. Fuj, co za ohyda. Tak, to wygląda po prostu obrzydliwie.
P-U.
I tak smakuje. Nie mogę tego przełknąć. To jest zbyt paskudne.
Dobra, jakoś dałam radę. Super, teraz dowiedzmy się, co na mnie czeka. Ojej, chyba musimy lecieć. Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz zwymiotuję, to takie obrzydliwe. Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam. Ja jestem szczęściarą, zobaczcie, co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością, tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna, szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu, to jest obrzydliwe, co za ohyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam jeść tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzię, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No, otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Nigdy nie jadłam niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. To jest to, zapach zniknął. Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik. Przy okazji jest całkiem ładny.
Boogers.
Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy nią potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe! Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy!
P-U.
Oj, fu, to jest ohydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie.
What?
Fu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem, co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas uratuje.
O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super! Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czego się nie zrobi dla dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam. Patrz, to obrzydliwe, ona zjada cały czosnek naraz. To niemożliwe. Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no! What?
Obudź się, już prawie skończyła.
Excuse me?
Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. O, fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. Poleży przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie! To obrzydliwe! Daj spokój, nie marudź. Lepiej pij swoją kolę. Dokładnie. To jest naprawdę super. Nie rozumiem tego. Co tu robi puszka Pepsi w wieży coli? To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych?
Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz.
Hey!
Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite!
Oh, hey!
Spodobało mi się. Okej. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza. Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się. A, wiem. Potrzebuję zwykłej pensety. Spróbujmy. Okej. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, penseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pospiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój, skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne ziarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej.
Come on!
Hurra, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc. Wyglądasz dość przerażająco.
Excuse me?
Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. Au, to boli! Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz, szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż! Potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To niewygodne. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie.
Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy.
Oh yeah.
O, jest pyszny.
Ew.
I bardzo kwaśny. Fu, ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Nie jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. Jeszcze więcej takich pysznych i wesołych challenge'y tylko na DaRaDa. Zostańcie z nami.